Moi drodzy, w czwartą niedzielę Wielkiego Wielkanocną staje przed nami Jezus jako dobry pasterz. Już ponad dwa tysiące lat. Ten pasterz prowadzi swoje owce za sobą. Pasie ich na zielonych pastwiskach, wiedzie drogami zbawienia. Dzisiaj w szczególny sposób brzmią słowa dobrego pasterza, który mówi: to ja jestem bramą owiec. Jesteśmy owczarnią Chrystusa, która tworzy dzisiaj Jego Kościół. Jesteśmy wspólnotą Kościoła, która modli się dzisiaj o powołania. Modli się za powołanych przez Pana do szczególnej służby ludowi Bożemu. Ja jestem bramą owiec. Ten obraz bramy, myślę, że jest nam dzisiaj bliski, zrozumiały. Nikt inny poza Jezusem Chrystusem, który siebie nazywa bramą owiec, nie może ofiarować zbawienia. Wielu będzie takich, którzy będą sobie uzurpować prawo w różny sposób. To jest również przestroga do czujności dla wszystkich, którzy są powołani w Kościele do służby, do posługiwania, którzy mają prowadzić owce, ale właśnie mają prowadzić owce i przyprowadzić je do Jezusa Chrystusa. Oni nie są bramą. To dotyczy nas, duchownych. Żaden z nas nie jest bramą. Bramą, przez którą przechodzi człowiek, jest sam Jezus Chrystus. To On nas zbawia. Ale nie tylko duchowni powinni być czujni, aby w swojej posłudze się nie zagalopować, żeby w pokorze przyjąć rolę, jaką Pan Bóg nam powierza. W pokorze, z czujnością, z troską zatroszczyć się, zadbać o tych, których Pan Bóg nam dał, aby ich przyprowadzić do Jezusa Chrystusa. Nie tylko duchowni, bo dzisiaj niestety pojawiają się różne osoby, różne idee, aby właśnie w ten sposób wprowadzić niepokój i zamieszanie wśród tych, których Jezus Chrystus nazywa swoją owczarnią.
Ale Pan Jezus mówi dość prosto i otwarcie, nawet z pewnym naciskiem, że tylko On jest bramą, a każdy inny jest złodziejem i rozbójnikiem. I musimy strzec się tych, którzy są tymi złodziejami i rozbójnikami. Będzie pojawiać się wiele idei. Myślę, że nawet w obliczu tego, co się dokonuje w ostatnich już nie tylko tygodniach, ale i miesiącach, musimy być czujni, bo wiele niebezpieczeństw również i w odniesieniu do Kościoła, posługi Kościoła, miejsca Kościoła będzie się pojawiać. Wiele przewrotnych propozycji. Stąd bardzo ważne jest również słowo i głos z dnia wczorajszego Rady Stałej Konferencji Episkopatu Polski, który przypomina o wartości sakramentów i nawołuje, by zachowując wszystkie obostrzenia, wytyczne, ale nawołuje do powrotu, do powrotu do kościołów, do modlitwy, do wspólnoty Kościoła, bo różnych nowych idei będzie wiele. I musimy być też czujni. Podkreślę to jeszcze raz. Chrystus sam mówi: ja jestem bramą owiec, nie ma żadnej innej. Nie ma innego sposobu. Choćby wskazywano na różne propozycje. Nie ma innego sposobu. Nie ma życia poza Jezusem Chrystusem, a On przypomina nam w tym czasie wielkanocnym, w szczególny sposób to wybrzmiewa: kto przyjmuje moje ciało, ma życie wieczne. Nie ma innego sposobu. On nas karmi, On nas prowadzi, On nas wiedzie ku zbawieniu. Jak powiedziałem na początku tej mszy świętej, ta niedziela, kolejna niedziela wielkanocna, wiąże się z tematem powołań, modlitwy o powołania. Rozpoczynamy kwartalne dni modlitw o powołania do służby w Kościele. Będzie też w tym tygodniu pierwszy czwartek, tutaj na naszej wspólnocie parafialnej, przeżywany w szczególny sposób, również dzięki wspólnocie Szkoły Nowej Ewangelizacji, kiedy modlimy się o powołania, kiedy mamy to swoje nabożeństwo i modlimy się za powołanych, aby byli dobrymi narzędziami w ręku Boga, aby byli święci, prowadzili ludzi i modlimy się o powołania również z naszej parafii.
i czego nie wolno zapomnieć i czego nie wolno się bać, również z naszych rodzin. I przeżywamy właśnie taki czas. I ta niedziela ma nam też pomóc w uzmysłowieniu sobie pewnych faktów. Kochani, mamy dzisiaj takich pasterzy, jakie są nasze rodziny, bo to z waszych rodzin pochodzą kapłani, ci, którzy służą w parafiach. Są takimi ludźmi, jak my wszyscy, narażeni na wpływy szatana i zła dzisiejszego świata. Do służby kapłańskiej przygotowują się przez sześć lat w seminarium, w takim szczególnym miejscu, odosobnionym, szczególnej ciszy, gdzie formują swoje serca, aby stały się na podobieństwo serca Jezusowego. Jednak po święceniach kapłańskich opuszczają mury tego wieczernika, jakim jest seminarium, i idą w różne strony, aby stać się pasterzami powierzonej im przez Jezusa owczarni. Stając na czele owczarni, stają w pierwszej linii frontu, aby bronić i strzec powierzonych sobie przed atakami szatana, który na różne sposoby pragnie dzielić, skłócić, uwodzi, aby te owce nie słuchały pasterza, aby podążały ciemną drogą. Szatan pokazuje różne drogi ży- życia. Na pewno kusi mami taką wizją łatwiejszego życia, bez żadnych wymagań, bez konieczności trudu. Pokazuje drogi pełne przyjemności i iluzji. Tylko że te drogi prowadzą do przepaści. Na pewno nie wiodą do bramy, jaką jest Jezus Chrystus. Szatan kusi i będzie kusił, by owce odeszły od stada, bo wie, że kiedy są same, łatwo je uwieść i zepchnąć do przepaści, jakim jest piekło. Dlatego też trzeba nam zrozumieć i kolejną pewną prawidłowość, niestety już dobrze funkcjonującą w wielu społeczeństwach, że głównym celem szatana jest atakowanie pasterza. Bo kiedy zniszczy się pasterza, łatwiej mu będzie zaatakować rozproszone owce. Dlatego Nasi pasterze, poczynając od Ojca Świętego, biskupów, prezbiterów, diakonów, potrzebują szczególnej modlitwy, potrzebują wsparcia, potrzebują również poczucia więzi ze swoją wspólnotą. A my wszyscy stanowimy ten Kościół i my wszyscy musimy się o to zatroszczyć. Nie ma innego sposobu. Dzisiaj powierzamy losy Kościoła dobremu pasterzowi. Z ufnością prosimy, aby nie zabrakło świętych, dobrych, uczciwych powołań i tych, którzy będą służyć w Kościele bez wytchnienia, poświęcając swoje życie, tak jak nasz pasterz poświęcił swoje życie za nas. Może zastanawiamy się nad tym, że skoro mamy dobrego pasterza, po co inni? Po co ci, których nazywamy duszpasterzami? Ale tak to właśnie sam Chrystus zaplanował. Wybrał swoich uczniów, później powierzył im misję głoszenia Ewangelii, misję udzielania sakramentów. Udzielajcie chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To wszystko jest umieszczone w zbawczym planie miłującego Boga. I chyba każdy z nas doświadcza tego, że brak dobrych, świętych powołań w konsekwencji prowadzi do trudności, również w korzystaniu z sakramentów, ale również i do trudności w pełnego miłości przeżywania swojej wiary. Potrzebujemy dzisiaj tych, którzy nas będą prowadzić. Potrzebujemy tych, którzy wskażą właściwe drogi. Jest ich tak wiele, tak wiele możliwości i tak wiele pokus. Jezus jest naszą bramą, bramą przejścia do życia wiecznego.
Podążajmy za Nim jako wspólnota Kościoła i módlmy się nieustannie, aby nie brakowało tych, którzy będą zgodnie z Jego wolą służyć i prowadzić ku życiu wiecznemu. Każdy z nas i każdy kapłan potrzebuje i mądrości, i wsparcia, i jakiegoś ukazania kierunku drogi. Oddajmy się pod opiekę dobrego pasterza i módlmy się nie ustając, wołając nie tylko w tym tygodniu szczególnych modlitw o powołania do służby w Kościele, ale zawsze wołając o dobre, święte powołania. W dzisiejszych czasach różnych zawirowań to dość jasno widać, dość jaskrawo się nam to ujawnia, że potrzebujemy tych, którzy nie będą się martwić o swój własny los, ale tych, którzy się martwią o los powierzonych sobie. Ja jestem dobrym pasterzem. Stanowimy wspólnotę Kościoła i mamy dobrego pasterza. Słuchając Jego głosu, możemy być pewni, że znajdziemy miejsce dla nas przez Niego przygotowane w radości wiecznej. Amen.